W Polskiej Agencji Prasowej zatrudniona została aktywistka transpłciowa Angela Gettler. Angela dodatkowo umieściła zbiórkę, gdy zbiera na waginę. Cześć, jestem Angela, urodziłam się bez ci i proszę cię o wsparcie mojej zbiórki na to, bym ją miała. Zobaczcie na interesującą poprawkę traktatów Unii Europejskiej. Poprawka, no jak widać, brzmi: walutą Unii jest euro. Czyli jeśli to przejdzie, to wszystkie kraje członkowskie, niezależnie od ich banków centralnych, będą musiały przyjąć euro jako walutę. Wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna ocenił, że Polska powinna wesprzeć Izrael w konflikcie z Iranem. A czy ty, drogi obywatelu, jesteś za jak nasz pan wiceminister? Bo jeszcze rozumiem, żeby być za jakimś państwem, które jest nam przychylny, no ale Izrael w ostatnim czasie zawsze rzucał nam kłody pod nogi i źle wypowiadał się o Polsce i Polakach. Dzisiejsza Rzeczpospolita donosi o wprowadzaniu przez Unię Europejską nowej normy Euro 7 dla samochodów spalinowych zatwierdzonej już przez Radę Europejską. Według Europejskiego Stowarzyszenia Producentów Samochodowych koszt produkcji samochodu z silnikiem benzynowym wzrośnie o 2000 euro, a diesla o 2,6 tysiąca euro. Norma ma obowiązywać dla nowych aut od 2027 roku. Niszczenia standardu życia Europejczyków ciąg dalszy. Będziemy mieć najdroższe auta na świecie.